Wiesz, że ci już nikt nie da auta. Dwa, dwa strzały i już po nim. Dobra, pcha mnie. Na, włącz już nagrywanie. Ty, a to będzie na mnie trochę. Ale dobra, powiem, że to twój pomysł. Ty się, przy, ty się przyznasz, no, znasz, okej? I powiesz, że jestem do brudnej roboty. Nie! Kurwa, to ja wracam do bagażnika. Ty skręcasz, ty skręcasz. I to będzie piękne. Szkoda, że tu nie można mieć tego. Wziąłem sobie po prostu mieć takie lin linki do ciągania aut. Jakby to tak można... Nie, czy tak. Dobra, to najwyżej tego. Po prostu tego. Napisz na, tak powiem, czacie. Się to kurwa ty. Napisz. Andrew, mój pomysł, zostaw go. Ty Andrew?
Ja się mam monster. Ej, a ty masz y, numer do tego Ruska?
Chodź, jesteśmy prawie blisko.
No nie, pamiętasz ten z napadów. Masz do niego? Co? Aha.
Przygotuj się.
<laughs>
<laughs>
Ech. Nie, no dobra, ja idę lecę w kimę już. Nara.
Dobra, bardzo blisko jest.